Witam serdecznie na kanale EDZIO-POSZUKIWACZ. Kolejny dzień, kolejny odcinek. Zobaczcie za mną, jakie chmurzyska. Na szczęście jest przerwa w dostawie deszczu. Ja nie tracę czasu, lecę czesać dno otmuchowskie. Pogoda jest jaka jest. No i miło by było, gdyby się nie pogorszyła. Pogoda się ustabilizowała, tak jak wspomniałem. Trochę muszę wyregulować kamerę. Ustabilizowała się, nie wieje. Jest na razie ok. Czekam na znajomego. Dzisiaj będą fajne ujęcia, o ile poz- pozwoli pogoda. Bo chcę Wam pokazać ten zbiornik z lotu ptaka. Także będzie dron. Co z tego wyjdzie, sam jestem ciekawy. Pierwszy sygnałek. A pierwszy sygnał, nic ciekawego, śmieciuch. I to mam nadzieję jedyny śmieciuch, który będę musiał Wam pokazać. Lecę w tamtą stronę. Pierwszy dołeczek, warty pokazania. Zaczynamy od koszyczka wędkarskiego. dwadzieścia pięć gram ołowiu.
Tfu, wtopa i właśnie w tym momencie wyłączył mi się mikrofon. Nagrałem troszkę materiału bez dźwięku, który pominę, a znajdki pokażę Wam zaraz.
Ale odwaliłem faila. <laughs> Wspominałem Wam, nie wiem też, czy to się nagrało. Wspominałem Wam, że ogarnąłem sobie mikrofon, nie? No, to mikrofon mi się wysypał i część materiału nagrałem bez głosu. <laughs> Ja pierdzielę. No nic, coś się tam uratuje. A zorientowałem się po tym, jak chciałem Wam powiedzieć, że na moim kanale konkursik. Konkursik do wygrania, kubeczek z logo mojego kanału. Więcej informacji za chwilkę. Ja muszę przejrzeć materiał, co to tam się nagrało, co się nie nagrało. Znaczy wizja się nagrała, no ale audio się nie nagrało. Bywa. Okej, już wiem, co się nagrało, co się nie nagrało. Mianowicie audio przy pokazywaniu e, monetek. Boluś, Prusik, P R L-owe, dyszka, międzywojna, pięćdziesiąt groszy, bardzo dużo ołowiu, śledź. No, ja co, lecę sobie dalej, czekam na kolegę, który miał przylecieć, przyjechać e, z dronem. Chciałem zrobić oblot tego terenu, żeby pokazać Wam z lotu ptaka, jak to wygląda, no ale coś mi się spóźnia. No nic. Okej, dokończę odnośnie konkursu. W dalszej części filmu pojawi się w prawym górnym rogu hasełko, które będzie trzeba zamieścić w komentarzu, a ja w najbliższą środę lub czwartek, jeszcze informacja będzie na kanale, wylosuję, czy to na live, czy po prostu krótki e, materiał wrzucę z losowania Osoby szczęśliwca, który otrzyma ten kubeczek. Jakiś sygnałek. Miało nie być szumów na kanale, przez to, że kupiłem ten mikrofon. No ale co, jak on się wysypał? A najśmieszniejsze jest to, że zorientowałem się, że on się wysypał. Bo na samym początku oczywiście sprawdziłem sobie, czy nagrywa głos, wszystko ideolo. No. Jak sprawdziłem ten ostatni materiał, to wtedy się wysypał. Ej, no i cóż, cóż poradzisz. Dwa złote międzywojna. Rany boskie, dawać biżuterię. Cyk, cyryk, cyk. Czyżby to ołów? A jest. A jak? Kolejny do kolekcji. Znowuż będzie grubo. Ponad trzysta gram ołowiu. Ale zbieramy. Co tam? Do sakwy frunę dalej. Znowu nad dziurą. Sygnałek, sygnałek, gdzie jesteś? Jesteś. Tu nie ma. O, ale moneta, łej. Ojej, dwadzieścia złotych. Kupa P R L-u. Czeszę tak co... O, to jest z facjatą, to co lubię najbardziej. Będzie nowotko chyba. Si, seniora. Nowotko, dwadzieścia złotych. Śpieszę się z czesaniem tego terenu, bo ponoć od czerwca woda tutaj wraca. No, na pewno jest tutaj biżu, jak jest tyle P R L-u. Więc trzeba się śpieszyć i wyciągnąć to, co może być moje. Lecę dalej. Jak już się mikrofon wykrzaczył, zaczyna wiać. Ale znowu nie o tym. Teraz wpadł Bolesław Prus. Proszę ja was. A, a odnośnie jeszcze konkursiku. Żeby spełnić warunki wzięcia łokio chmury udziału w konkursie, wiadomo, subik, musisz być subskrybentem kanału, e, łapka w górę pod tym właśnie nowym filmem, który oglądacie i komentarz z wymienionym wcześniej hasłem. Tutaj w górnym prawym rogu macie znowuż to hasło. Dobra, lecę dalej, bo zaczyna wiać, a ja tu pitu pitu. Myślicie, że coś z tego będzie? <laughs> Kurde. Ojej, co my tu mamy teraz? A no znowu międzywojna. I to niech podeschnie dwa złote. I to dwa złote. Chmurzyska przeokrutne. Tam to już chyba świat się skończył. Wiać zaczyna. O ile znajomy przyjedzie, bo już być powinien z tym dronem, to chyba dzisiaj jednak nie polatamy. Wiatrzycho nabiera na sile. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Ja to zakopuję, to chowam i lecę dalej.
Znowu nieopodal Bolesława bodajże, bo Boluś chyba był ostatnim sygnałkiem, który pokazywałem, a teraz co jest, co jest, to jest znowuż coś ogromnego, dwadzieścia złotych, proszę Państwa. Cóż za zaskoczenie. Takie samo jak w poprzednim odcinku, to fajne. Ogólnie duże monety mi się podobają. P R L w sumie nie jest taki brzydki, nie? Jedni lubią, drudzy nie lubią. Dobra, wyłączam się, bo szumi.
Dobra, pogodziłem się z mikrofonem. Załączył się z powrotem, ale będę miał go dziada na oku. Teraz pooglądacie tros-, troszkę z innej perspektywy, z tym chmurzem w tle. A ja idę szperać, póki jest opcja. Coś tu tika. Póki jest opcja. Co tu mamy? Jakaś zabawka. Takie coś od czegoś, zaraz wam pokażę. I koszyczek wędkarski. Kurde, jak tutaj wychodzi tyle P R L-u, słuchajcie. No nie ma chyba raczej opcji, żeby nie było tu jakiejś biżuterii. Tym bardziej, że w którymś z odcinków ten stary pierścionek znalazłem tutaj, więc de facto coś pogubili w biżuterii. Idę wam pokazać, co na szybko znalazłem. Te śmieci sobie odłożę w jedno miejsce, ale kopnę jeszcze ten brzydki sygnał. Pyk, pyk. Daje się być kopnięte? Nie. Nie, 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 nie kopnięte. No, gdzie to jest? Standardowo kopane obok. Bo na wizji, dlatego. Dobra, to mamy dziada. Sygnał jakby się lepszy zrobił. Gdzieś on tu jest. A jest nim moneta. Taka znowuż duża moneta. Idę wam pokazać, co my tu mamy. Znowuż dwadzieścia złotych. Takie samo jak przedtem. To ładne. Między innymi jakieś takie gumowe coś. A, to jest od spinningu jakaś tam mątwa. Czy coś w ten deseń. Dobra, frunę dalej.
Ale się rozpadało. Masakiera. No nic, przeczekam to. Znajomy już do mnie jedzie. Ciekawe, czy się uda wylecieć droniszczem.
Muszę to przeczekać. Może jakieś podsumowanko strzelę. Trochę mi mój prowizoryczny daszek przecieka. Pokażę wam podsumowanka. Tyle wyszło ołowiu, śmieci z jakąś mątwą. I tak, dwa razy Boluś Prus. Tutaj będzie lepiej widać. dwadzieścia złotych P R L, który mi się najbardziej podoba, jeśli chodzi o monetę P R L-owską. No i te z facjatami też mi się podobają. Międzywojna kilka sztuk, dwójeczka, piąteczka, dyszka klasyczna, pięćdziesiąt groszy. I na początku materiału, kiedy nie nagrywało mi się audio, koperta od zegarka. Strasznie zarośnięta wyszła, no ale jednak koperta. A deszcz zamiast słabnąć, to nabiera na sile. Wróciłem do samochodu, już zaczyna się przejaśniać. Ja byłem o kajś tam, tam za tymi wałami. No ale ten daszek, ten pomościk jak zaczął przeciekać, że i tak już jestem cały mokry, więc stwierdziłem, że wracam do samochodu. Tutaj poczekam na znajomego, który ma zaraz przyjechać. No i może będzie szansa polatać, jeśli przestanie padać, bo wiatru nie ma. No nic, czas uzbroić się w cierpliwość. No i dobra, przestało padać. Znajomy przyjechał, rozkłada drona. Zobaczymy, czy w ogóle uda się cokolwiek nagrać z racji tego, że siąpi. Nie pada, tylko siąpi, wiatr ustał. W aplikacji tam już szmery, bajery znajomy porobił, zgłosił lot. Może się coś uda nagrać. Także widzimy się za chwilkę.
No i dobra, moi drodzy, pogoda się poprawiła troszeczkę. Wyszedłem jeszcze poszperać, wpadły jeszcze ze dwa P R L, dziesięciozłotówki. Ja na dzisiaj kończę. Oblataliśmy troszkę teren, co mogliście widzieć na przebitkach. Widzimy się w następnych materiałach. Nie zapomnijcie o konkursie na kubeczek. Hasełko już się wyświetliło, także pamiętajcie, subskrypcja, komentarz, łapka w górę i kto wygra, okaże się w środę. Do zobaczenia, dzięki, cześć.